Zróbmy razem krepinową lampę w kształcie piwonii. Zaczynamy od wycięcia płatka. Tutaj mamy właśnie wymiary 28 wysoki, 28 szeroki i na dole 12 wąski. Dokładnie go wycinamy w krepinie, nie rozciągając jej wcześniej. Dopiero teraz po wycięciu marszczymy ją, gnieciemy, tak żeby jak najbardziej przypominała naturalny płatek. Dokładnie rozciągamy brzegi, formujemy po prostu ten kształt płatka, zaginamy brzegi, żeby miała takie ładnie postrzępione końcówki. I po prostu formujemy na tą wielkość, jaką chcemy, by był właśnie nasz płatek. Kiedy już to zrobimy, on będzie troszkę za bardzo taki wiotki, dlatego wzmacniamy ten przynajmniej zewnętrzną warstwę płatków trzema drucikami. Dwa druciki zaginamy w łuk i dajemy je po brzegach, żeby podtrzymywały brzegi płatka, a na środek dajemy jeszcze dodatkowo jeden podłużny przez całą długość naszego płatka, dzięki czemu będzie ładnie można go uformować. Końcówkę zszywamy zszywaczem, żeby była ładnie zebrana i taka powstała właśnie głębia. Teraz na wcześniej dopasowanym do wkrętu żarówki kole, które ja tutaj zrobiłam pomalowane na biało, to jest właśnie lampa z pytania, którą będę teraz kończyć. Doklejam płatki. Tutaj właśnie ja doklejam tylko tego jednego, którego zrobiłam, bo wcześniejszy przygotowałam w studiu. Drugą warstwę płatków daję na koło od wewnątrz. Wcześniej sobie je przygotowałam i doklejam je po kolei. Dalej są prześwity, dlatego ja robię z trzech, dodając taki sam kolor jak zewnętrzna krepina. Dzięki czemu powstanie fajne właśnie takie cieniowanie. Środek też okręcam zwiniętą krepiną, żeby nie wystawały już żadne łączenia i żadne zszycia. I teraz tylko pozostaje nam nic innego, jak wkręcić żarówkę, podłączyć lampę do prądu, odpalić i podziwiać, jak piękny efekt światła i w ogóle wiosennego klimatu daje w naszym mieszkaniu. Działajcie!